Hej, cześć, witam, ja jestem Bleep i dzisiaj będę wam pokazywać, jak dostaje się tą taką taką personal goose na desktopie. Nie wiem, czy widzieliście to kiedyś, czy macie TikToka, czy coś, czy to widzieliście, nie wiem, ale to jest bardzo stare, nie wiem, kiedy to wyszło, nie wiem, kiedy to było popularne, ale ja dopiero teraz się dowiedziałam, <laughs> jak to się robi, bo ja kiedyś próbowałam, ale wtedy to jeszcze nie było aż takie popularne, że ludzie robili filmiki na to, jak dostawać. W sensie to było takie popularne, że nikt nie chciał pokazywać, jak się to dostaje. Więc no. I ja zazdrościłam wszystkim tym ludziom, którzy ją mieli. To jest taka... Um, jak to się nazywa? Gęś. To jest taka gęś, która ci chodzi po ekranie. Ja już tego mam dużo w folderze, ale trudno. Więc no. Okej, więc to jest to, co musicie wpisać. Desktop Goose. Wiem, że mi to wyskoczyło, ale chciałam po prostu dokończyć. Więc Desktop Goose by Samperson. To musicie kliknąć. I nie klikajcie tego, ja nie wiem, do czego to was doprowadzi, ale ja zawsze klikam to. Nie wiem, nie wiem, czy to w ogóle coś zmienia, ale ja po prostu, mi się wydaje, że to mi się, to jest lepsze. Więc, czemu to się stało? Więc tu nie musicie nic płacić, nie, nie, nie musicie nic płacić, więc możecie nawet tyle wpisać, ale tu musicie tak naprawdę kliknąć. No thanks, just take me to the downloads. Więc tu klikacie i nic nie płacicie. I potem macie Desktop Goose i jeżeli macie Windowsa, no to klikacie tu. A jeżeli macie iMac'a czy coś z Apple'a, ale nie iPhone'a, bo na telefonie chyba nie da się tego wziąć, więc no. Um, to ja mam Windowsa, no to klikam to. Chyba niezależne jakiego Windowsa, ale ja mam chyba Windowsa dziesięć, nie jestem pewna. Więc tutaj klikacie Show in Folder. <laughs> I wiem, że ja mam tego dużo. Więc jeżeli klikniecie na to dwa razy, to macie extract, ale mi to nie działa, bo ja mam takie coś. I to po prostu nie będzie działać, jeżeli masz takie coś. No to jeżeli macie takie coś, no to klikacie prawy przycisk i macie tutaj siedem zip. Kliknijcie na to i jest extract to Desktop Goose. I wtedy klik... Upsis. Miałam kliknąć na to raz. Ale, ups, ale i tak to mam w folderach. Ups, nie ten folder. I tak to mam w folderach, bo teraz mam cztery, a przed chwilą miałam ym, ten. Przed chwilą miałam y, trzy. Więc teraz dwa razy trzeba na to kliknąć, potem jeszcze raz tu. I teraz mamy tu. I dwa razy klikamy i mamy.
Ale teraz... Ale teraz jak to usunąć? To, to jest pytanie. Bo co jeżeli przypadkowo naspamiłam dużo, dużo tych. Dużo ich naspamiłam przypadkowo. I mi się komputer laguje. O nie! Co mam teraz zrobić? <laughs> Ja wiem, co ja mam zrobić. Okej, więc macie taki... Więc macie taki, o Boże, macie taki przycisk na klawiaturze S C. Jego przytrzymujcie. Jego musicie przytrzymać. Więc trzymam, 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 trzymam. I teraz tylko czekam, aż mi się to załaduje. I trzymajcie, dopóki one nie znikną. One właśnie zniknęły u mnie. Ale ja sobie zatrzymuję jedną, więc ja... Ja sobie zatrzymuję jedną, więc ja sobie jedną wezmę. Więc no. <laughs> Mam nadzieję, że wam to pomogło i mam nadzieję, że... No. Mam nadzieję, że spróbujecie to zrobić, bo nie wiem, czy to działa tak samo na wszystkich tych. Nie wiem, czy to w ogóle tak samo działa na iMacu, czy tam na tych. Nie wiem, ale no. Po prostu to jest według mnie bardzo fajne <laughs> coś, że jak, jak ci się nudzi, to możesz sobie pogadać, nie wiem, z tą... O Boże, co ona mi znowu tu przytargała? No, sorry, hard to type with, with feet. <laughs> A, i można jej też odpowiadać. Okej, cool. I teraz mogę wam też pokazać, jak to działa. Więc ona, jak, jeżeli ona sobie wychodzi poza, a nie biegnie poza, no to jeżeli ona sobie wychodzi poza, tak, tak o, jak wyjdzie sobie tak, jak wyjdzie sobie tak poza, ym, poza wasz ekran, to znaczy, że idzie po takie coś. A jeżeli ona wybiegnie za ekran, tak nie będzie tak szybko biegła, ale tak lekko biegnie, no to przyjdzie z takimi, z takimi brązowymi, z takimi brązowymi łapkami, jakby, w sensie będzie odbijała takie brązowe rzeczy. Jeżeli zeksujemy <laughs> sobie to, no to ona po nas przyjdzie i jak ona biegnie i złapie tą myszkę, to ona jej nie odda. Więc <laughs> teraz mi oddała, bo no. Więc to jest... No, to jest... <laughs> O Boże. To jest Grażyna. <laughs> Nazwałam ją Grażyna. Wiem, ona piękna jest, wiem.
Nie umiem się wysłowić po prostu. Ona jest taka piękna, że ja nie mogę się wysłowić. Okej, więc... O, i teraz właśnie idzie wybiegać i przyjdzie z takimi brązowymi takimi odciskami. O, no właśnie takie. O nie. Więc jak na nią klikniecie, to ona właśnie takie coś robi, ale jak przypadkiem na nią klikniecie, to też takie coś robi. Ale nie, ale nie cały czas. Ej, co mi próbujesz? <laughs> Teraz po prostu to specjalnie robię. <laughs> Okej, więc to jest to, co ja wiem na razie o mojej des- o mojej Grażynie. I powiedzcie mi, jeżeli chcecie więcej filmów z Grażyną. <laughs> Jak na przykład, nie wiem, gram w jakąś grę z nią czy coś. Więc no, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!